Święty Paweł dzisiaj daje Tymoteuszowi bardzo konkretne wskazania co do tego, co do kandydatów do biskupstwa i do diakonatu, że to ma być mąż jednej żony, niekłótliwy, niechciwy na grosz, opanowany, spokojny i tak dalej, i tak dalej. I kiedy uzasadnia tą całą listę tych różnych wymagań, podaje następujące rozumowanie. Jeżeli ktoś chce przewodzić Kościołem, musi udowodnić, że potrafi poradzić sobie z tymi, którzy są najbliżej. Potrafi poradzić sobie ze swoim domem, zarówno mówiąc o biskupstwie, jak i o diakonacie, używa tego argumentu, że kto przewodzi swojemu domowi w sposób właściwy, łagodny, ten będzie przewodził Kościołem. Jest to dla nas bardzo ważna wskazówka, że życie duchowe nie dzieje się w oderwaniu od naszego codziennego życia, od tych bliskich osób, których mamy wokół siebie. Że życie i praktyka religijna, praktyka duchowa zaczyna się od tych, którzy są najbliżej nas, ci, z którymi przebywamy na co dzień, z którymi pracujemy, z którymi się przyjaźnimy. To są pierwsi odbiorcy naszej wiary, ci, którzy pierwsi mogą zweryfikować, czy nasza wiara, modlitwa, nasze dążenie do Chrystusa rzeczywiście wydaje owoce. Więc módlmy się za tych wszystkich, których mamy przy sobie, blisko siebie, abyśmy dla nich byli świadkami Chrystusa zmartwychwstałego.
Łukasz opowiada nam dzisiaj o tym, że Jezus wraz z uczniami zmierza w kierunku miasta. Idzie do Jerozolimy, a wraz z nim idzie spory tłum ludzi. I kiedy zbliża się do miasta, z przeciwka idzie drugi pochód. I prawdopodobnie gdzieś w jakiejś wąskiej bramie miasta te dwie procesje, te dwa pochody się ze sobą spotykają. I mijając tych ludzi, Jezus dostrzega w tłumie płaczącą kobietę, pogrążoną w żałobie, bo idzie ona pochować swojego syna. Wrażliwość i współczucie. To te dwie rzeczy sprawiają, że to przypadkowe spotkanie nie kończy się na takim beznamiętnym minięciu się dwóch obojętnych wobec siebie grup ludzi. Wrażliwość i współczucie to one budują jedność między nami. Wrażliwość pozwala nam nie minąć obojętnie tych, którzy potrzebują naszej uwagi, naszego zainteresowania, dla których nasze dobre słowo może znaczyć bardzo wiele. A współczucie pozwala nam znaleźć to słowo. Pozwala nam dobrać takie słowa, które przyjdą drugiemu człowiekowi z pomocą, które potrafią go podnieść, które potrafią jakoś ułatwić jego życie, które potrafią przyjść mu z pomocą w trudnościach. Wrażliwość i współczucie, po to, żebyśmy nie mijali się beznamiętnie.